W tym busie bojowym aktualnie leci aż 6 youtuberów, którzy w tym momencie wyskoczyli, ponieważ usłyszeli swoje pierwsze zadanie. Kto pierwszy zginie, wygrywa.
Easy, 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 easy.
No to lecimy. Jeszcze nie wiem gdzie. Na jakieś wysokie miejsce, jakieś wysokie miejsce.
I teraz trzeba dobrze wylądować.
Dobra, wyskoczyłem od razu. Kto pierwszy zginie, wygrywa. Jak to zrobić? Jak to zrobić?
Nie wiem jak tego dokonać. Nie mam pomysłu.
O chłopie.
Ja albo tutaj ten pan siwy.
Na górę, na górę, na górę.
Chyba ja.
Proszę, proszę. Jestem dead. Ej, ktoś był przede mną chyba.
Dobra, no byłem trzeci. Fuck.
Zły landing, nie przemyślałem landingu. Jaj, jaj, jaj.
Dwie osoby zginęły. Bezni, Matek, Manoyek, Szymek. No ja jestem ostatni?
Nie wiem, jak oni zginęli tak szybko.
Ja pierdzielę. I dzięki temu Bezni z 3 punktami na koncie znajduje się na pierwszym miejscu w tabeli. A to dopiero początek konkurencji w dzisiejszym odcinku. <clears throat> Dla was, jak widzicie, również mam konkurencję. Napiszcie, jak sądzicie. Jeżeli chcecie jeszcze Fortnite'a na tym kanale, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo muszę zobaczyć, ilu jest tutaj Fortnite'owców. A teraz konkurencja numer 2, podczas której zadaniem każdego z uczestników jest wykonanie jak najdalszego skoku przy użyciu nowych rękawic. Wszyscy oddajemy skok dokładnie z tej budowli i osoba, która doleci najdalej, zgarnia 6 punktów, a osoba, która najbliżej, tylko 1 punkt. Start. 3, 4, dawaj Szymi.
Raz, czekaj, żeby... Ej, nie chcę, żeby was poleciało. Przepraszam, przepraszam.
Nie ma problemu, nie ma problemu. Uwaga, Szymi. 112 metrów.
Let's go.
Dobrze, drugi Smarty, chodź tu, dziadek.
Dawaj, dawaj, dziadziuś.
<laughs> Kurde, ale żałuję, że nie byłem pierwszy, nie? Byłoby trochę kontentu. Dobra, <laughs> uwaga.
Dawaj. I dziadek, chłopie, jak wysoko. W ogóle inna taktyka, inna taktyka.
Lecę?
Czy doleci dalej tą taktyką od Szymiego? No, <laughs> raczej nie.
Co ty slajda tam robisz, dziadygo?
94 metry dziadek. Mateuszku, Pączuszku, zapraszam.
Dobra, to lecę.
Leci.
Hop!
Mateusz! Ale patrzcie, patrzcie, on jak dziadek lata, on dziadek <laughs> lata jak dziadek.
Lecę.
Lata jak dziadek.
A bo jak to zrobić, żeby tak polecieć ten?
Którym się lata?
94 metry.
Dobra, lecę, lecę, lecę! Szykuj się tam, lecę.
Na razie Szymi jest najlepszy, no bez Nikos kolejny bambik, ja nie mogę patrzeć.
Lewym, lewym! Lewym! No.
O Boże.
Jeszcze lecę!
<laughs>
105 metrów łysy, dobrze.
Uff.
Ma tutaj drugie miejsce i teraz przed nami Manoyek.
Tam glitcha, że można w nieskończoność latać, więc no przykro mi.
Zobaczmy. A czemu on lata też tak? Nie no, co za tuchedy to są same? Tylko Szymi ma mózg.
Ty przecież ty bliżej ode mnie, stary, ty.
Niż ty.
A jak dla mnie to on wylądował równo z nami, nie?
Bliżej od Smartiego, no.
No.
Nie, co? Chyba nie piliście dawno alkoholu.
101 metrów Manoyek.
Jak ja dalej niż Bezni wylądowałem.
I na koniec moja kolej. Raz, 2 i uwaga, 3!
O.
No to winner.
117 metrów! Widzu, ja to wygrywam, to jest moja Chociaż jak widzicie w tabeli w dalszym ciągu na pierwszym miejscu jest Bezni, a my przechodzimy do konkurencji trzeciej, podczas której wszyscy polecimy na domenę demona, a osoba, która jako pierwsza zdobędzie medalion, wygrywa 3 punkty.
Olimpiada.
Dobra, trzeba teraz wybrać idealne miejsce na tym jednym domku, żeby zdobyć bronię i nie latać po prostu bez niczego.
Ty, a co ona ma takie stopy uwalone?
Dobra, najważniejsze to będzie znaleźć broń, nie? Ale mam landing totalnie z dupy teraz.
Bo się nie bij mnie, zaraz cię będę bił, tylko jeszcze chwila.
Dobra, zadałem mu damage.
Ale jest... Kongo! Nie! O ja pierdziel, ma pompę.
O kurde, ktoś mi tu nad głową tańczył.
Dobra. Chłopie, ej, co tu robisz, człowieku?
Szymi, co on tu robi? Giń! Dobra, dziękuję serdecznie, pozdro.
O, i chłopie, odpadłem ostatnio od Jacoba, ale sztanga w łeb, nie?
Boss traci HP, okej.
Jest bospa, walę mu lepy. Walę mu lepy. O kurde, on się na mnie sfokusuje. O, zajebiście. I mnie Jacob od boku zbombił, mega.
Matek, ładuj go, ładuj go. Dobra, Matek ginie. Ładuję bossa. Gdzie on jest?
I tu ktoś jest koło mnie.
Giń! To jest mega dobre, to jest mega OP na tego bossa. Biję go, biję go, biję go, on ma mega mało HP.
Dobra, ja podnoszę mityka, podnoszę mityka.
Czekaj, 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 kolego, nie chcę zginąć.
Ładuję bossa, ładuję bossa.
Mam! Miałem! Miałem!
Mam.
On ma medalion?
Nie wiem, kto wziął medalion, ty!
Mityka czy medalion?
Ja to, chłopie, tak rozegrałem.
Nie no, ja rozegrałem właśnie.
Przecież przegrałeś to, jak ty rozegrałeś?
Nie było powiedziane, że medalion.
Nie, medalion.
<laughs>
Brawo, Bezni! I dzięki refleksowi Bezni wysuwa się na mocne prowadzenie w całej tabeli. A przed nami chowany na Akademii Supernowa. Szukającym jest szaman, a my mamy tylko 60 sekund na schowanie się na tej miejscówce. Uf. Ja, widzowie, mam plan. Ja wyląduję tu i będę tak chodził dookoła tego. Pa, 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 to jest zarąbiste.
Ej, mam pomysł. Wezmę całą broń z tej miejscówki i szaman nie będzie mógł mnie zlikwidować wtedy.
Ale szczerze mówiąc, taką jaką ja mam karierę w chowanym u Jacoba, to może być różnie.
Ale mam do dupy miejscówę. Ja pieprzę, przecież to jest tragedia.
O. Ty, git to chyba miejscowa jest, co?
Dobra, takich detonuję dzisiaj. Dzisiaj nie ma zmiłuj.
I dobra, wiem, ja tu będę chodził w kółko. Jak zobaczę, to na przykład się tu przemieszczę.
Ej, Szymek, głąbie, 10 sekund masz.
Kurde, dobra, najgorsze miejsce, nie? Najgorsze miejsce, a Jacob nawet w szoku był, co ja robię.
Wziąłem kości, może któryś z chłopaków się skusi na kosteczkę dla pieska.
Dobra, szuka. No nic, mam nadzieję, że nie znajdzie.
<laughs> A bez Niko za koszem. Jak teraz wygra, to się poddaje.
Nie no, on mnie tu nie może znaleźć. Jak znajdzie starego z tym. Ja mam taką kampę zajebistą.
O, dobra.
Co on robi, co on robi? Dobra. Chodzi sobie. Wszedł do budynku, wszedł do budynku, to dobrze.
I znalezienie tutaj 6 osób będzie tak trudne.
Dawaj bez Nikosa. O kurde, on ma latacze. No to jest mega dupa.
Każdy jedno miejsce wyżej to jest lepsze punkty. Odrobię w kolejnej.
Rzucam chłopie piłkę do kosza bez niego. <laughs> Ja, o nie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ty, piłką rzuca skądś.
Czy on mnie widzi? Nie!
No i karma, no i karma, szmatek 69.
No i GG. Jak on mnie tu zobaczył przez te liście? Ja pierdzielę.
No Matek znaleziony, no nie jestem pierwszy. Pierwszy raz chyba w życiu.
Matek. Matek, ty nowy chłopie loserze. Na drzewie wiedziałem, żeby się tam nie chować.
Matek zawsze we mnie czymś rzuca, zawsze! Siedzi na tych drzewach, zawsze na wysokościach i zawsze we mnie czymś rzuca i w końcu dostał karmę.
Matek, chłopie, co pierwszy odpadł, ale jaja. Dobra, dobra, dobra.
Koniec. Era rzucania we mnie jakimś gównem się skończyła właśnie w tym momencie. Co to jest za kampa? To musi być Smarty, nie?
O, o.
No jednak bez Nikos.
No unlucky.
Jest! Mały sego, mały sego, dobrze, dobrze, szaman. Jest git, jest git. No, to mi się podoba.
Ej, chyba go widziałem, on pójdzie chyba od tamtej strony.
Czekaj, żebym ja nie ominął na pewno nikogo. Jeżeli tu są drzwi otwarte, to jest szansa, że tu ktoś jest.
Nie no, ja może stoję od takiej strony, że on serio tutaj tak nie pomyśli po prostu o tym.
Rzucam futbolówkę w Smartiego, dawaj. <laughs> No proszę cię, no to tam nie doleciało, a Smarty jest w szoku.
Z tej strony wyszedł. Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Proszę, nie patrz w dół!
I widzę kolejnego gracza, ale będę udawał, że go nie widzę i że przebiegnę obok niego.
Oj! Nie! Prosto na mnie się patrzy. Jest! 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 Let's go!
Parem derem.
Pa, pa, para, pa.
Terem. Tere, tere, terem, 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 tere, terem. <laughs> Szymek dymek dead.
Nie! Ej, dobra! Dlaczego on tu wrócił?
Szymek Dymek pokonany, ty! Jestem top 3!
Szaman kogoś ładuje. Szymka dymka, chłopie. Wydymał tam, dobrze, dobrze. Zostałem ja, Smarty i manoyek.
Nie wiem, czemu się tak stresuję. Jestem profesjonalistą chowanego i Szymek pada na kolana! Let's go!
Nie ma O, w dupę. Przez przypadek rzuciłem. Niedobrze, niedobrze.
No gdzieś tu siedzi jakiś gagatek na 100%, ale te budynki są tak ogromne i jest tak by tyle małych miejscówek, w których się można schować.
Szaman biegnie. Ty, on mnie widział? Nie. Dobrze. Idź stąd, idź stąd, idź stąd. Ja cię proszę.
Proszę, szaman, znajdź Manojka. Znajdź Manojka chociaż, no.
Widzę go, widzę go, wyskoczył. Biegnie tutaj. Dobrze, dobrze. Szukaj, szukaj. Nie, nie.
Jest, jest piłka, jest piłka! Czekaj, skąd on mógł tą piłkę rzucić? Z tego pokoju.
Co on robi, ty? Oj, oj, oj! Nie patrz, nie patrzy. Dobrze.
Dobra, na razie pełen chill.
Co za szmata. Rzuca mi tu chłopy biga, bo chce, żebym mnie znalazł.
Ty no powiem, mam lekki stresik, bo jeszcze chyba nigdy nie byłem w top 3 wchowanego.
Nie no, jeszcze mi apteczkę rzucił. Widzowie, ja tego nie zaliczam, jak zginę.
Ty kroki słyszę tu na górze.
Kroczki, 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 omijamy, bardzo fajnie. <laughs>
Kto mi tu chodzi? Nie, nie, poczekaj, ja detonuję to. A, tego się nie da zdetonować, tak? Dobrze, dobrze.
Dobra, jestem w tak beznadziejnej miejscówce, że przysięgam, jeżeli on mnie nie znajdzie, to będę w turboszoku. Jest tutaj, jest tutaj.
Ja pierdzielę, no mam przesrane. 100%, że mam przesrane.
Nie wierzę, ziomka bym nigdy nie zauważył, jakby kroków nie zrobił, nie? To jest niesamowite, bo on siedzi na tej kuli i ta kula jest taka okrągła. Chodź tu tym Jacobem.
No pewnie!
Dobij go od razu, dobij, bo on się będzie czołgał w moją stronę.
Ty, został mi Smarty chyba i został mi Manoyek, nie?
O nie, o nie, o nie, o nie.
Tak mi się wydaje. <gasps> Co?
Nie widział mnie? Widział mnie!
Ja tu byłem wcześniej! A, Manoyek dead.
No i walić ciebie, smarteuszu!
No i S, no i S!
I Smarty sprzedawczyk wygrywa. Widzowie, napiszcie, czy to uznajecie. Bo patrząc na tabelę, gdyby udało mi się wygrać chowanego, to zrównałbym się punktami z Beznim. Ale niestety tak się nie stało, więc przechodzimy do piątej konkurencji, podczas której stoczymy bitwę tylko na nowe rękawice.
Dobra, chłopie, zostaw mnie. No ty jesteś jakiś pijany?
Ja pierdzielę, oni wszyscy gdzieś pouciekali. Ja nie wiem, gdzie chcę lecieć.
Matek! No chłopie, ktoś mnie wybombił w ciągu ułamka sekundy, co tu się dzieje? Idę bić tego noba. No to jest łysy.
Dobra, ja szybko do auta.
Łysy! O, dostał 12, co za nobek.
Nie, ja dojeżdżam Manojka, ja mam to w dupie. To nie będzie kolejna olimpiada, w której Manoyek się chowa przez 3/4 gry.
Oni wszyscy w ogóle w drugą stronę strefy poszli. Tylko ja pomyślałem, że strefa będzie najważniejsza tutaj.
Pozbieram jeszcze matsa, póki tu nikt mnie nie bije.
Walę, walę listwa. Dostał 10, dobrze.
Dominiczku! Do lobby! To jest jedna osoba, która nie ma kruka. Chodź tu. Chodź tu. Co ty boksujesz się? Raz. Pagoni mnie, co za nob? Dwa.
Nie no dobra, ja będę na niego czekał, aż on będzie zjeżdżał od strefy i będę go wpychał w strefę po prostu.
Chodź tu, chodź tu, szmato! Nie, on ma 0.
No ja zginę od niego, co za... O, dostał, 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 dobrze, dobrze, mam 12 HP. Przerwa, przerwa, Matek.
Oj nie, chłopczyku, oj nie. Przykro mi. Leżeć! Leżeć!
Nie!
Co prawda gram jak największa bojdupa na tej mapie, ale nieważne w jakim stylu, ważne, że w tabeli awans będzie.
Co tu się dzieje? Tutaj był Matek. I on tu nadal gdzieś jest.
Oni się tam wszyscy tłuką i spotykają, a ja żywej duszy nie widzę.
Chodź! No nie, no kurde, jaki to jest parówczak. Kurde bela, gdzie reszta? Gdzie reszta kamperów?
Ja pierdzielę, ale tego fajta wywaliło na górach, nie?
Dobra, gdzie jest manoyek, ten kamper zasrany?
Oj, Matek ma bez niego. No musi go mieć, musi. Ten ma bańkę. Ej! No dobra, Matek wygrywa z Beznim. Drugi frag na jego koncie.
Nie! Jeden HP już został. Kur! Szmatek!
Ucieczka. No go posrało? Czemu on do mnie Supermana wali?
Mam plan, mam plan, mam plan. 20, 40 krak! 1 HP! Dziadek! Dziadek!
No czy ty jesteś normalny?
Ja chyba muszę tu gdzieś zostać i coś tutaj porobić i poczekać, aż oni się pobiją.
Dobra, i teraz z rotacją. Trzeba to rozegrać.
Dobra, oni się tu biją. Ja se przejdę akurat do strefki.
10, 20. W szok! Szok! Matek, szok! Come on to me, come on me to brother!
Nie, no nie mogę tu postawić budowli. No to jest, widzę, przypał. Jest gościu przypał ostry.
Matek ma bardzo mało HP na koncie. Musi jeszcze spróbować uciec Matek. Nie wiem, czy to było dobre, ale na razie żyje. Jest dobrze, jest dobrze.
Manoyek! Manoyek! 20, 24. Obijam. Krak, dead!
Oj, no i tyle było. Po co ja się z nim zaczynałem?
Dobrze, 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 bijcie się, bijcie się, bijcie się. I wypieprzam go do zona. O, sam się wypieprzyłem, mega. Leć! Wypieprzyło go! Wypieprzyło go do strefy! Jest! Mamy to!
O nie! Zginąłem! Ej, to było mądre! Nie przemyślałem tego!
Do Mati, tak jest!
Brawa dla Matka!
Ja walę, jestem głupcem.
Jak mogliście zauważyć, na moje szczęście tą konkurencję wygrał Matek, dlatego tabela nie prezentuje się aż tak tragicznie. A przed nami ostatnia, szósta konkurencja, podczas której rozegramy różnego rodzaju minigierki i każda wygrana minigra to plus 3 punkty. Więc jeszcze wszystko może się zmienić. Pierwsza minigra to pojedynek na dzikach. O co tu chodzi? Co to jest za tryb? Czy mi dostał?
Ty, manoyek zobacz, manoyek z młota wali, dostał 50 manoyek.
Ja pierdzielę, dostałem strzałą.
Łysy! Oj! Oj! Pa, pa, para, pa, pa. Manoyek leży.
<laughs> Ej, to jest genialne. W ogóle, co tu się dzieje? Ej, bo ktoś tam bez świniaka jeździ i tylko wali, to też jest mądre.
Matek dostał! Leży Matek!
No czemu on mnie bije, idiota? No co za głąb?
Totalnie crazy tryb.
Nie no, ja chłopie żadnej strzały nie trafiłem, jakieś...
Mi się wydaje, że Smart jest dobry. O, Łysy dostał. Dostał znowu.
To nie jest aktorstwo, to jest normalne życie. O, dobra, 52. Oj, z młota dostaję bez iskosa. Aj, aj, aj.
Dobra, Jacob dostał!
Smarty mnie kasuje. No ty jesteś trzeźwy kolejny? Też ma white. Ja pierdzielę. Nie trafiłem. Biję. Łysy. Czemu nie mogę bić? Nie wiem, zginąłem od łysego.
Co jest? Wygrał Smarty!
No! Okej, udało się.
Jezu, jaki...
Smarty wygrywa.
To jest niesamowite, że taki głupi gracz może wygrać rundę.
Aha, ale cię zazdrość tutaj zjada, widzę, kolego.
3 punkty wpadają na konto Smartiego, a przed nami kolejna minigra, jaką jest TNT Tag. W skrócie, nie możesz pozwolić się wysadzić.
O co tu chodzi? Ja mam TNT, zajebiście. Dobra, dałem <laughs> Smartiemu dziadowi.
Eksplozja za 14 sekund. A, dziadek ma TNT-ego. Zostaw mnie, zostaw mnie. Pa, pa, pa. Czy ja umarłem? Nie, żyję, dobra.
<laughs> Nie no, chłop się pod beczką chował, nie? No niesamowite.
Liwo. Dobra, no ta... To jest... Padł! Walić bez Nikosa!
Nie! Ty O nie!
Bez Nikos. <laughs> Co za nob. Teraz Matek ma TNT-ego.
Oj. No i manoyek dany jeszcze spadł do wody.
Nie trafiłem? Trafiłem. Jezu, w ostatniej sekundzie mam wrażenie.
No i jakiś random się na mnie fokusuje, no!
<laughs> Jezu, jak super.
Oj, Smarty dostał.
Tarararara, ja się chowam. Szymek do mnie strzela. No zostaw mnie, nobie. Ej, gdzie jest Matek? A, Matek się tam chowa za tymi zameczkami.
<laughs> Nie no, jest najlepsze to naprawdę.
Dobra, i teraz trzeba spokojnie. O, o. Nie! Nie! Jeszcze pod wodę wpadłem! Ja cię kręcę! Ej, dobra.
6, 5, 4,
W ostatniej chwili go wala. Ale go zrobiłem na mózg, ale go zrobiłem jak...
3, za wcześnie, za wcześnie go walnąłem, musi zmisować. Nie!
O, pięknie.
Ej, moja inteligencja gryfuje moje punkty na tej olimpiadzie.
Dobra, robimy uniki, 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 ty. Dobra, nie, on mnie trafi i tak.
Ja go gram na mózg. Ja go gram na mózg. 5,
Matek versus manoyek.
2, 1. Elo!
To się nie uda. Manoyek jest dead. No niestety.
Panie, trafi mnie. Trafił czy nie? A, trafił.
300 IQ to moje drugie imię.
Miałem laga na koniec. Nagranie to udowodni, że miałem laga.
Wierzymy, wierzymy. I tym razem 3 punkty wpadają na konto Matka, a następną minigrą jest Bomberman, czyli box fighty, w których mamy tylko i wyłącznie C4.
Stakuję Smartiemu na bani 50 C4. Nie obchodzi mnie to.
Wysadzam chłopie dziadkowi chatę. 3, 2, 1, dziadek dead, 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 dead. Dziadek! No niestety, bardzo mi przykro z tego powodu.
Jestem jedyną osobą, którą zależy teraz na tak bardzo na wygranej.
Matek, z czym do ludzi, z czym do ludzi, nowie?
Co to jest? Ale dobra, Jacob tam dostał chyba.
Bombermaniarz pierdzielony.
Ja tego nie wysadzam. Dopóki on tu nie podejdzie, to ja tego nie wysadzam. Dobra, wysadzam.
Dobra, spokojnie, nikt tak nie buduje boksów jak ja, a to jest mega mądre, bo przecież jestem bezpieczny dzięki temu.
Ja tego nie przetrwam. Uciekłem. Jestem najlepszy. O nie, nie miałem matca już.
Bum, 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 bum. No i Szymek, chłopie, wygrywa.
Nie, nie, nie! Bomba na mnie! Wybuchnij, proszę, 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 zdążę!
No giń! Ile ty masz HP? White'a dostał. Nie! Jest!
Nie, byłem tak blisko wygranej!
I proszę państwa, po tych trzech minigrach tabela jest bardzo, ale to bardzo wyrównana, więc przed nami ostatnia minigra filary o wszystko.
Oh no. Oh no.
Ej, tu daję tego sprinta. Skaczę. Wiem, że dam radę. Dałem radę.
Szymek, Dymek, wypierdzielaj na A zewnątrz. Ej, nie walnęło go to. Zostaw mnie, zostaw mnie.
Nie, no przecież powali mnie coś za chwilę! Jakiś random mnie zlikwidował! Co to jest?
Elo mano, elo, elo!
Tego bez Nikosa. Dobra, tego bez Nikosa to bym z ukosa go.
O stary, co tu się dzieje?
Wjeżdżam mu na Hawirę. Chodź tu, nobie. No, no, no.
Jo, dupia. Problemy trochę.
Chodź.
Ty myślisz, że ty jesteś mądry? A co ja robię? Wjeżdżam ci do boksa, no bici. Dobra, pierwszy dead.
O nie, ja oddałem to za darmo.
A ja nie mam maców z niego.
Klejam się, trudno.
O, to jest przypał. O, to ja jestem dead. Ten mnie szmatek zabił.
Dead, ale Jacob dostał shiton.
Nie no, bez Nikos to jest w czepku urodzony, naprawdę.
Dead?
Uwaga, wjeżdża! I rozjeżdża łysy.
Nie no, łysy, łysy z Gret mi wchodzi do boksa, szmata na trzeciego.
Brawo, Bezni wygrywa, no zasłużenie, no. Nie.